W suszarniach suszymy do wilgotności osiemnaście dwadzieścia stopni według normy e, epalowskiej. No i jest sprzedawana, idzie w, cały, w całą Europę, także wysyłamy to i, do, i na kraj, i na eksport. E, posiadamy też drugą linię K P, firmy K P, hiszpańska linia K P, która robi nam palety jednorazowe. Z tych elementów, które żeśmy widzieli z gorszych, z, z tak zwanym off-piece'em, te, które wymagają jakby mniejszej dokładności, ale to jest też dla innego klienta pod towar, która paleta jest ogólnie paletą niezwrotną. Palety epalowskie są paletami zwrotnymi. Nie poza gabaryty, grube, krzywe, z wadami tu są obrabiane yy, kłody.
Co nie przejdzie przez maszynę, to jest na ręczny.
Tak, ta, yy, tamta linia tartaczna przerabia od dziesięciu do czterdziestu, wszystko po średnicy, wszystko powyżej czterdziestu jest tutaj przerabiane i tutaj rozpuszczane. Bardzo ładnie chodzi to, bardzo dobra dokładność. Tak. I maszyna generalnie szyb, szybka w procesie. To jest, to jest optymalizerka, maszyna, która albo wyżyna wady, jeśli jest taka potrzeba, albo nam docina deskę do długości. Tak samo deska jest podawana, skanowana i później e, cięta na odpowiednią długość. Panowie sortują na klasę deski. Pierwsza klasa, druga klasa i trzecia klasa e, deski.
W skali przetarcia gotowe elementy lub pół produkcji są przewiozone na magazyn tutaj taki przejściowy. I z tego magazynu będzie, jest odbierane albo na, na wydział montażu palet, zbijania palet, albo idzie to do suszarni, ewentualnie do klienta. Różnej jakości deski, w zależności od surowca, od potrzeb klienta, tutaj znajdziemy. Elementy na wsporniki do palet, deska drugiej klasy na, na paletę jednorazową i elementy, tutaj jest wspornik na, to są wszystko na elementy jednorazowe, do palety jednorazowej. To jest już ele-, element do palet fumigowanych, które będą szły na eksport. Poddane obróbce termicznej będzie drzewo. Maszyna do produkcji europalety, tak zwanej. I tu produkujemy standard, paletę wysokiej jakości, standard, standaryzowaną europaletę. Kolega załadowuje klocki, klocki, całe baliki są cięte na wsporniki poszczególne. Idziemy tutaj. Robot kładzie na taśmę.
A tutaj co robi ta maszyna?
Słucham.
Ta maszyna co robi?
Ta maszyna zbija pierwszą jakby górę palety. Zaraz podejdziemy. Bo to się składa z góry i z dołu palety. Tu jest zbijana, ona będzie za chwilę, o, i teraz są wkładane przez prasę gwoździe. Tymi rurkami spadają. Idzie dalej, jest przewracana i tam są zbijane druga strona jakby palety.
Druga strona.
W zależności od rodzaju palety można, można to konfigurować, ale akurat w tej chwili idziemy na europalecie. To jest proces europalety. Na kładzie te zasobniki, elementy, które idą na, na, na dół europalety. I ta sama sytuacja, prasa zbija. Tu są odcinane rogi palety, rogowanie bufy, wypalanie znaku, dalej układanie. Mniej więcej cztery i pół palety na minutę.
I efekt końcowy, tak?
Tak, to jest efekt końcowy, opakowane tak jak sobie klient życzy, po tyle palet w słupku. Można ułożyć w ten sposób, może być jedna na drugą. Układanie jakby to też jest programowane przez procesor, także to kwestia jakby zapotrzebowania od klienta. To jest nasza największa komora, cztery tysiące dwieście palet wsadu, tysiąc jeden megawat zapotrzebowania ciepła.
I jaki czas y, suszenia palety?
Pa-, palety w zależności od, od jakby grubości elementów, ale przeciętna paleta tutaj suszy się około trzy do, trzy doby do wilgotności dwudziestu procent.
W jakiej temperaturze?
Proces zaczyna się od, proces zaczyna się od temperatury tam piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia, czterdzieści. Fumigacja następuje w temperaturze pięćdziesięciu sześciu stopni około pół godziny, czterdzieści minut. Jest podbijana do siedemdziesięciu sześciu stopni. Wtedy się zaczyna się prawdziwe suszenie. Trwa to około osiemnastu do dwudziestu godzin i temperatura później stopniowo zaczyna być opuszczana do temperatury otoczenia. W międzyczasie para wodna, która jest w paletach, poprzez procesor jest wyrzucana na zewnątrz kominkami. Grzanie, wietrzenie, grzanie, wietrzenie. To jest cały proces produkcji. Zwiększamy moc. Tak wygląda taka skrzynka z procesorem w środku. To zadana temperatura, wilgotność. Te, które nastawy chcemy uzyskać, podajemy. Na przykład w komorze numer pięć mamy temperaturę sześćdziesiąt dziewięć i sześć dziesiątych stopnia, wilgotność dwa i pół. System jest automatyczny i tu mamy podgląd. Otwarte grzanie, automatyk, natryski w automacie, bo też wodą czasami trzeba z-, zrosić, żeby zrównać wilgotność, i wilgotność końcowa będzie tego osiemnaście stopni tych elementów z tej suszarni. Ingerencja człowieka polega na tym, żeby trzeba wbić rodzaj drewna, do jakiej wilgotności chcemy drewno, e, uzyskać i czy to ma być suszone szybko, czy mniej, czy bardziej spokojnie, w zależności od potrzeb. I włączamy, to nas proces przestaje interesować.
Każda suszarnia ma klamkę od środka i z zewnątrz. Bo gdyby ktoś był przypadkowo zamknięty, wiadomo, nie będzie słyszał, to musi sobie sam otworzyć i wyjść, bo był przypadek, że po prostu człowiek zginął, bo temperatura go po prostu zabiła. Nie mógł wyjść, krzyczał, nikt go nie słyszał. Było to w Polsce kilka lat temu. Jest wymóg taki, że klamka musi być z zewnątrz i wewnątrz w bramach suszarni. To jest standard europejski w tej chwili. Załadowane, gotowe do wysyłki. Towar, który idzie generalnie na eksport. Większość jest eksportowana do Holandii, Belgii, Niemiec, trochę do Włoch.